Dzień dobry moi drodzy, rozpoczynamy już trzeci tydzień naszych zmagań, piętnasty dzień serii Codziennie do matury. Dzisiaj wielomiany, własności funkcji oraz ciągi. Jak zwykle chwila na zapauzowanie, zapoznanie się z treścią zadań, rozwiązanie ich i za chwilę zaczynamy rozwiązywać wspólnie. Zadanie pierwsze na dzisiaj to wielomiany. Mamy różnicę dwóch wielomianów, w od x minus v od x i mamy tę różnicę, znaczy no nie tyle ją policzyć, znaczy przez to policzenie będziemy musieli przebrnąć, ale naszym celem jest określenie stopnia wielomianu. Czymże ten stopień wielomianu jest? Stopień wielomianu jest to najwyższa potęga, jak, jaką ten wielomian posiada. W przypadku wielomianu w od x jest to stopień trzeci, gdyż mamy najwyższą potęgę, to jest x do potęgi trzeciej. Podobnie z wielomianem v od x. Zobaczymy, co nam jednak powstanie, jeśli my odejmiemy od wielomianu w od x wielomian v od x. Przepisujemy. Wielomian w od x jest tutaj i odejmujemy od niego wielomian v od x. Niezwykle istotne w tym zadaniu jest tutaj zawarcie wielomianu v od x w nawiasie. Odejmujemy cały wielomian. Bez nawiasu, jakbyśmy zapisali, to błędnie by nam się ustaliły znaki w tym miejscu i w tym miejscu. Co zresztą pokażę za chwilkę. Początek ten sam, ale tutaj ten minus, który był przed nawiasem, pozmieniał znaki za nawiasem i tu mamy wszędzie minusy. Jest to niezwykle istotne w perspektywie wyniku, gdyż jeśli by nam się nie zmieniły znaki, to mielibyśmy inny całkowicie stopień. Zobaczmy, co tu się zadziało, jak już wpisaliśmy to działanie. X do trzeciej się niweluje. Odejmują się od siebie. Podobnie trzy x kwadrat z tym minus trzy x kwadrat. Z całego tego wyrażenia zostaje nam x, ten tutaj, minus jedenaście, minus jeden, czyli x minus dwanaście. Po wszelkich redukcjach, po całym tym odejmowaniu doszliśmy do wyniku, że mamy ten, tą różnicę wielomianów x minus dwanaście. No i którego to jest stopnia? Najwyższa potęga stojąca przy x wynosi w tym momencie jeden, a więc stopień tego powstałego wielomianu to jeden. Mamy taką odpowiedź. Jest to odpowiedź B.
Drugie zadanie na dzisiaj to funkcje. Zadanie za dwa punkty. Na rysunku przedstawiony jest wykres funkcji y równa się f od x. No nikt nam nie podaje wzoru tej funkcji, bo to jakieś takie dziwadło i niesamowicie ciężko byłoby opisać to wzorem. Więc po prostu f od x. Tak ją sobie nazywamy i tego się będziemy trzymać. Określonej dla x należącego do przedziału od minus siedem do osiem, obustronnie domknięte. Tutaj podana jest dziedzina tej funkcji. W minus siódemce się zaczyna, w ósemce się kończy i przez cały czas od minus siódemki aż do ósemki mamy dostępną funkcję, mamy dostępny wykres. I naszym zadaniem jest odczytać z wykresu największą wartość funkcji. To będzie dość szybkie. Szukamy najwyżej położonego punktu. Najwyżej położone miejsce jest tutaj. A my mamy odczytać wartość, więc znajdujemy wysokość, na której ona się znajduje. A znajduje się ona na wysokości siedem. A więc ta największa wartość, można nazwać ją na przykład f max, jest równa siedem. I już wpada nam jeden punkcik. Podpunkt B. Zbiór rozwiązań nierówności. F od x jest mniejsze od zera. Czyli musimy znaleźć taki przedział xów, gdzie wartości całej funkcji będą mniejsze od zera. A mniejsze będą tam, gdzie wykres jest poniżej osi O X, czyli będzie tutaj i cały czas będzie poniżej zera. Mogę sobie tutaj tak to obrysować, a nie trafiłem, ale nie jest to najistotniejsze. Widzicie, o co chodzi. Tutaj wszędzie wartości funkcji są mniejsze od zera. Istotne jest to, że w samym zerze zaznaczymy w taki sposób, bo mają być mniejsze od zera, a nie mniejsze lub równe zero. I ten zaznaczony na fioletowo obszar muszę podać w odpowiedziach. Wszystko zaczyna się, jak widzicie, w minus trójce i trwa bez przerwy aż do piątki. A więc funkcja jest mniejsza od zera wtedy i tylko wtedy, gdy x należy do przedziału i podajemy ten x, ten przedział xów. Zaczyna się wszystko w minus trójce, ale nie dokładnie, tylko za minus trójką, dlatego przedział jest otwarty i kończy się to wszystko w piątce.
I też nie dociera do piątki, ponieważ w piątce i w minus trójce funkcja byłaby już równa zero, a nie od zera mniejsza. Dlatego musimy te przedziały zostawić otwarte. Za tak rozwiązane zadanie dostajemy już dwa punkty. Jeśli ktoś zapomni tego języka matematycznego, nie będzie w stanie zapisać w tej formule, to nawet słownie napisać albo sam przedział zaznaczyć, zaznaczyć odpowiedź B i napisać sam przedział. Tego typu odpowiedzi też już są punktowane. Ważne jest samo rozumienie tego, co robicie, czyli zaznaczenie właściwego przedziału, zaznaczenie, że jest on obustronnie otwarty i że jest to przedział, a nie wymienienie na przykład kilku elementów w postaci zbioru. Ostatnie zadanie na dzisiaj to ciągi. Mamy tutaj zarówno ciąg arytmetyczny, jak i ciąg geometryczny. Naszym zadaniem jest znalezienie x, y i z. Wiedząc, że ciąg dziewięć x dziewiętnaście jest arytmetyczny, a ciąg x czterdzieści dwa y z jest geometryczny. Przypomnijmy sobie tylko szybko, czym są ciągi arytmetyczne i geometryczne. Ciąg arytmetyczny to taki ciąg, którego każdy następny wyraz jest mniejszy lub większy o taką samą różnicę. Czyli jeśli mamy przykładowo ciąg dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jest to ciąg arytmetyczny o różnicy równej dwa. Pomiędzy każdym następnym wyrazem jest dwa różnice. Mamy także ciągi malejące, na przykład sto, osiemdziesiąt, sześćdziesiąt, czterdzieści i tak dalej. To byłby ciąg arytmetyczny malejący, gdzie różnica wynosi minus dwadzieścia. Każdy następny wyraz jest o dwadzieścia mniejszy. Więc nasz ciąg jest arytmetyczny i wykorzystamy tę własność, żeby go policzyć. Moglibyśmy też, moglibyśmy tę własność zastosować w tej formule, którą podałem i zaraz nawet pokażę, w jaki sposób, ale pokażę Wam też jeszcze fajny sposób, który jest troszkę szybszy i troszkę przyjemniejszy. Jednym ze sposobów, żeby to policzyć, byłoby zastosowanie układu równań. Wiemy tutaj, że następny wyraz, czyli drugi wyraz ciągu, którym jest x, powstanie w wyniku dodania do dziewiątki pewnej różnicy. Nazwę ją r.
Z kolei wiemy też, że dziewiętnastka powstanie w wyniku dodania tej samej różnicy do x. I rozwiązanie takiego układu dwóch niewiadomych i dwóch równań dałoby nam wynik, dałoby nam zarówno różnicę, jak i x. Jednak ta metoda no, wymaga, wiadomo, znajomości układów równań, jest troszkę bardziej pracochłonna algebraicznie, dlatego odpuszczę ją sobie i pokażę Wam trochę prostszy sposób. Jeśli ktoś by chciał, zachęcam bardzo do policzenia, rozwiązania tego układu i sprawdzenia, czy wyszedłby mu prawidłowy x. My natomiast zastosujemy wzór na sąsiednie wyrazy ciągu arytmetycznego. Jest to taka zależność, którą można zastosować w każdym ciągu arytmetycznym i która jest dla, tego, dla każdego ciągu spełniona. Jak ją odczytać i jak ją zrozumieć? A n to wyraz będący w środku. A n minus jeden to wyraz wcześniejszy przed nim, w naszym przypadku dziewiątka, a a n plus jeden to wyraz następny po a n, czyli po x. W naszym przypadku jest to dziewiętnastka. I jeśli zrobimy takie działanie, x równa się dziewięć plus dziewiętnaście na dwa, dostaniemy dwadzieścia osiem na dwa, czternaście. X jest równy czternaście. Właśnie policzyliśmy tutaj x i to jest ten sam x, który jest tutaj, w tym miejscu. Dlatego mamy już kawałek do następnej części zadania. W następnej części tego zadania musimy zająć się ciągiem geometrycznym. Czym z kolei jest ciąg geometryczny? Ciąg geometryczny to taki ciąg, gdzie każdy następny wyraz pomnożony jest o dodatkowy, o pewien stały iloraz. Przykład. dwa, cztery, osiem, szesnaście, trzydzieści dwa i tak dalej. Każdy następny wyraz jest dwa razy większy. cztery razy dwa osiem, razy dwa szesnaście, razy dwa trzydzieści dwa. Jest to ciąg o ilorazie równym dwa. Są też ciągi malejące, na przykład trzydzieści, dziesięć i dziesięć trzecich. I jest to ciąg o ilorazie jedna trzecia, czyli każdy następny wyraz jest trzykrotnie mniejszy.
dziesięć podzielić na trzy, to znaczy trzydzieści podzielić na trzy to dziesięć, dziesięć podzielić na trzy to dziesięć trzecich i tak moglibyśmy dalej tworzyć kolejne wyrazy. Możemy też się spotkać z ciągiem geometrycznym stałym, czyli takim, który będzie miał ciągle ten sam wyraz. Wtedy mamy do czynienia z ilorazem równym jeden. No ale to tyle, jeśli chodzi o przypomnienie z ciągów. Teraz jak to rozwiązać? Jak wygląda nasz ciąg na obecną chwilę? Mamy wyraz czternaście, czterdzieści dwa, Y i Z. Będzie to skonstruowane w taki sposób, że pomiędzy czternastką a czterdziestką dwójką jest pewien stały mnożnik, który potem będzie używany do policzenia następnych. Jeśli byśmy jakimś sposobem ten mnożnik znaleźli. Spróbujmy to zrobić. czterdzieści dwa powstanie w wyniku pomnożenia czternastki razy jakaś liczba. I ta liczba w ciągu geometrycznym oznaczana jest literką Q. Spróbujmy wyliczyć Q z tego równania. Musimy podzielić obie strony na czternaście. Wtedy Q będzie się równało trzy. Znamy w tym momencie już iloraz tego ciągu. Próbujemy teraz policzyć kolejne wyrazy. Na przykład Y będzie do policzenia w taki sposób, że do liczby czterdzieści dwa, do wyrazu drugiego, domnożymy ten sam iloraz, czyli domnożymy trójkę. Co dostaniemy w wyniku takiego mnożenia? Dostajemy w wyniku takiego mnożenia liczbę sto dwadzieścia sześć. Następną, czyli z, będziemy liczyć bardzo podobnie, tylko że już do stu dwudziestu sześciu będziemy domnażać ten sam iloraz, czyli będziemy domnażać trójkę. Dostajemy w ten sposób liczbę trzysta siedemdziesiąt osiem. A więc odpowiadając na pytanie z zadania, ile wynoszą poszczególne liczby? Liczba x wynosi czternaście. Liczba y wynosi sto dwadzieścia sześć, a z wynosi trzysta siedemdziesiąt osiem. Wtedy w dwa tysiące dwunastym byłoby cztery punkty za to. Te, punk- te punktacje troszkę się pozmieniały, aczkolwiek zadanie faktycznie jest dość złożone, wymaga myślenia i analizy, ale jak widzicie, obliczeń wcale nie ma dużo i zadanie nie było takie skomplikowane, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka.
Dzisiaj uwinęliśmy się dość sprawnie z naszymi trzema zadaniami. Klasycznie poproszę o łapkę w górę, jeśli się podobało, subskrypcję, komentarz, jeśli masz coś do dodania. I żeby nie przedłużać, zapraszam na jutrzejszy film. Zapraszam też do obejrzenia filmów wcześniejszych, bo już uzbierało się ich czternaście, więc jest co oglądać. Do zobaczenia, cześć!